Płyniemy promem na Wrocław. Ja mówię, się boi, mnie się nie boi, mówię, a ty się boisz jednak, co za chwilę przepłyniesz i wsiadasz w pociąg i już cię nie ma. Jeszcze tak szybko nie wypłynie. No i potem ją jakoś myśmy nie wypłynęła wszystko. Ona takiej paniki dostała, że no już jedziemy. Pociągnęliśmy wieczorem, wiesz, tam sypialni.
I jakie wielkie rondo.
Zupełnie inny. Się podoba.
A to obiekty strategiczne, nie wolno. Jedziemy.
I tu zjeżdżamy na tunel, natomiast droga wcześniej prowadzi m.in. do dworca kolejowego PKS-u, do promu Bielika. Tak jak była ta mała przeprawa promowa, tak nadal jest. Oprócz tego, że jest mała przeprawa, również tam stoi duży prom, który czeka ewentualnie, jakby trzeba było przewozić jakieś niebezpieczne ładunki albo duże pojazdy, które nie mogą być puszczone przez tunel. Także taki jeden prom Karsibór stoi tutaj przy nabrzeżu w Świnoujściu, przy Bielikach. A my, proszę Państwa, za chwileczkę się zanurzymy pod wodę, więc oddychamy i jak będziemy się zanurzać, łapiemy mocno powietrze w płuca, żeby później wodą się nie zachłysnąć, jak będziemy w najgłębszym miejscu. I wjeżdżamy do tunelu. Tak, tak, nie ma co się śmiać, proszę Państwa, bo to różnie może być. I wjeżdżamy do tunelu, który ma długość 1485 metrów. Sam tunel. A będziemy 10 metrów pod dnem Świny. Pod dnem. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę głębokość Świny, tak około 11 metrów, to 21 metrów pod lustrem Świny jesteśmy. I uwaga, zanurzenie ostre.
Na razie jeszcze nie.
I teraz pomalutku będziemy się wynurzać, także już pomalutku można bąbelki puszczać. Tylko z jednej strony.
Żeby nie popuścić.
Tych drugich bąbelków nie wypuszczajcie.
Żeby nie popuścić. Tak.
Tunel jest niedługi, jeżeli miałby 1500, to by koszty bardzo mocno wzrosły, więc dlatego tak maksymalnie do 1480, czy też 85, bo w niektórych wydaniach podają, że 85. Niech będzie 85, to 5 metrów w tą czy w tamtą to niedużo. Kilka minut się jedzie zaledwie. Natomiast całe te wjazdy, jeszcze jakbyśmy doliczyli wjazdy, wyjazdy, no to jest tak około 3400 metrów.
Siadaj, babo. Ela, odsuń. Sama jest. Siadaj na miejsce. Nie, zdjęcia robi, no ale co, sama jest.
Natomiast jak widzicie Państwo, jest to, ja uważam, połowiczne rozwiązanie, bo nie ma tu możliwości żadnego przejazdu rowerami, a rowerzystów jest naprawdę bardzo dużo. Tylko dla pojazdów, dla samochodów, autokarów i mniejszych jakichś ciężarowych dostawczych. Dlatego też mówię, to jest takie połowiczne rozwiązanie, bo dlatego muszą być utrzymywane promy, żeby tam można było przejechać, czy samochodem nawet, bo osobówki są tam też.
Się nie mieszka. No fajnie, już wiesz.
Natomiast tam mamy też te promy do tego, że jak przyjeżdżają ludzie z pociągami, nie każdy potrzebuje wsiadać na tak zwany przesiadkowy autobus, który przewiezie przez tunel do centrum.
Zaliczone.
No chyba że jakaś odległa dzielnica, to jest faktycznie korzystne. Natomiast można przejechać promem na drugą stronę, jeżeli ktoś ma tam gdzieś blisko dojść do jakichś, no powiedzmy, domu, mieszkania, czy gdzieś do ośrodka, to łatwiej przepłynąć sobie promem. No, rowerzyści wszyscy tam jadą na przeprawę promową.
Stacji.
Uruchomiono początkowo taki samochód z przyczepą dla rowerzystów, że ich przewiozą właśnie przez tunel, ale to tylko na początku, bo mieli zaledwie może kilka kursów, trudno powiedzieć dokładnie ile, ale niedużo, bo już zlikwidowali bardzo szybko ten etap przewożenia, bo nie było chętnych. Każdy wolał z rowerzystów pójść na prom, tam przepłynąć 10 minut, już jest na drugiej stronie. Wprawdzie rejsy promu są zmienione. Natomiast promy kursują tak w godzinach rannych, kiedy są przejazdy do pracy. To